Pokażę teraz, w jaki sposób edytujemy treści, stronę za pomocą edytora wizualnego. Edytor wizualny to o wiele więcej możliwości, jeśli chodzi o układanie treści. Mianowicie najważniejsza rzecz to możliwość tworzenia kolumn oraz układania i zmieniania kolejności tych kolumn. W jaki sposób dodać takie kolumny? Klikamy tutaj w plus i wstawiamy na przykład row. Row bądź wstawimy tekst, blok tekstowy. Tak będzie najlepiej. Gdy wstawiamy blok tekstowy, automatycznie podczas kliknięcia pojawia nam się takie okienko, w którym możemy właśnie wpisać jakiś tekst. Załóżmy, że zostawimy ten tekst tutaj przykładowy. Klikamy Save, czyli zapisz. I w tym momencie tekst tutaj, w tym miejscu mamy właśnie nasz blok tekstowy. Jeśli chcielibyśmy zmienić układ tej strony, czyli żeby tekst był podzielony jakby na dwie kolumny, możemy tutaj w tym miejscu zmienić opcję na 1 druga plus 1 druga, czyli dwie kolumny. Proszę bardzo. Mamy w tym momencie kolumnę pierwszą oraz kolumnę drugą, która nie ma tekstu. Możemy złapać tą kolumnę w tym miejscu na przykład i przenieść na prawą stronę, dzięki czemu zmieniamy ustawienie tekstu w inny sposób. Jeśli chcielibyśmy skopiować ten tekst, żeby był również w lewej kolumnie, wystarczy, że na polu tutaj tekstowym najedziemy na tą zieloną opcję takich dwóch kartek i sklonujemy właśnie ten tekst. Łapiemy go i przenosimy do tego miejsca. Jak zauważymy, w momencie, gdy chcemy coś przenieść, pojawia nam się w drugim miejscu takie kreskowane tło. To oznacza, że możemy upuścić dany element w tym miejscu, w którym chcemy go wstawić. I teraz, żeby edytować taki tekst, mamy tutaj możliwość kliknięcia właśnie w edycję w taki ołóweczek. Po kliknięciu otwiera nam się standardowo takie okienko, w którym możemy na przykład ten tekst rozbudować. Ja sobie skopiuję tutaj tekst, aby pokazać, że jakby wydłuży on się nam tutaj na stronie. Możemy również dodać inne elementy, takie jak zdjęcia. Wystarczy, że klikniemy na przykład na plusa i wybierzemy opcję Single Image.
Otwiera nam się okienko, w którym możemy kliknąć tutaj w ten plusik z obrazkiem i otwiera nam nasz katalog zdjęć. Dla przykładu wezmę sobie zdjęcie zielone, takie przykładowe zdjęcie zielone. Klikam Set Image. Zdjęcie zostało wstawione. Mogę również tutaj ustawić opcję, że ma być ustawione na przykład do lewej, czy ma się otwierać okno ze zdjęciem po kliknięciu. Klikam, że tak. I myślę, że to są wszystkie ustawienia tego obrazka. W tym momencie mogę kliknąć Save, czyli zapisz. Jak widać, zdjęcie te zostało dodane do jakby osobnego wiersza. Jeśli chciałbym to zdjęcie wstawić tu pod ten krótki tekst w prawej kolumnie, wystarczy, że złapię tutaj w tym miejscu, przeciągnę do tej kolumny i mogę decydować, gdzie ustawić tekst, czy zdjęcie, czy nad tekstem, czy pod tekstem. Załóżmy, że chciałbym to zdjęcie upuścić właśnie pod tekstem. Puszczam. Jak widać, zdjęcie zostało tutaj dodane. Chciałbym teraz to zdjęcie skopiować i mieć trzy takie zdjęcia pod spodem równo umieszczone, ale w tym miejscu. I chciałbym, żeby były one równo umieszczone jakby w rzędzie, więc wybiorę tutaj kolumny podzielone na 3 i każde z takich zdjęć, które mam tu u góry, przeciągnę sobie do tych kolumn. Dzięki czemu moja struktura strony jest podzielona u góry na dwie kolumny, a poniżej na trzy. Daje to pewnego rodzaju ciekawsze prezentowanie treści. Teraz jeśli chciałbym skopiować cały ten górny wiersz, tak zwany row po angielsku, wystarczy, że użyję do tego również opcji takiego klonowania, czyli skopiowania, czyli tych dwóch kartek. Jak widać, właśnie tu powyżej nam się to umieściło, skopiowało. Mamy identyczne na ekranie teraz widoczne teksty plus zdjęcie. Chciałbym natomiast, żeby ten skopiowany tekst w dwóch kolumnach pojawił się na samym dole naszej strony. Do tego służy tutaj ta opcja łapania po prostu danego row i przeciągamy pod spód. Jak widać, w tym momencie przeskakujemy w dół, możemy to wstawić tutaj pod spodem. Puszczam i przestawiliśmy. A więc u góry dwie kolumny, następnie trzy i później znowu skopiowana treść dwie kolumny. Jeśli chciałbym, żeby tutaj nie było tego zdjęcia, klikam na ten kosz w celu usunięcia. Jeszcze mamy komunikat, czy na pewno chcę tą sekcję usunąć. Klikam OK.
Chciałbym, żeby z prawej strony był taki sam tekst, a więc ten sobie usunę. OK, a tutaj skopiuję. Łapiemy taki tekst i przerzucamy go w prawą stronę. W jaki sposób ta strona teraz wygląda? Możemy to sprawdzić, klikając w ten przycisk podejrzyj zmiany. I jak widać, strona została włączona, a więc mamy tekst z lewej, z prawej strony plus zdjęcie, następnie trzy kolumny z pojedynczymi zdjęciami oraz dwa dłuższe teksty na samym dole. Tak to właśnie wygląda to, co stworzyliśmy w edytorze wizualnym. Kolumn mamy bardzo wiele. Możemy je podzielić na przykład 2/3, 1/3. Możemy podzielić na 4 kolumny. Mamy tu bardzo różne możliwości. A jeśli nawet chcielibyśmy zrobić troszeczkę inaczej, możemy kliknąć w słówko custom, czyli skustomizować sobie i wpisać odpowiednią własną konfigurację, bazując właśnie jak gdyby na tych przykładowych opcjach, które tutaj widnieją. Po kliknięciu widzimy od razu, jak taka strona się zachowa. Klikamy zamknij, jeśli chcemy wyjść z opcji ustawienia. Co dalej? Możemy również dodać galerię zdjęć, czyli image gallery. Wybrać ilość zdjęć lub ustawić w ogóle tutaj, jaki to jest typ galerii, czy to jest slider z przesuwaniem, czy na przykład siatka obrazów. A więc siatka obrazów to po prostu galeria zdjęć tak zwana tradycyjna. Zaznaczając kilka zdjęć, możemy je wgrać właśnie na stronę. Klikam dodaj obrazki. Możemy też przesuwać tutaj kolejność, jeśli chcielibyśmy, żeby te zdjęcia były inaczej ułożone w innej kolejności. Tutaj ustawiamy, co ma się zadziać. Klikamy, żeby otworzyło w Pretty Photo. Jest to taki system okienek fajnych, które zaraz zobaczysz. Klikam Save. W tym miejscu galeria została utworzona. I klikam Preview. Preview bądź nieco powyżej po polsku podejrzyj zmiany. Jak widać, w tej drugiej zakładce strona nam się zaktualizowała. I tak oto właśnie wygląda galeria zdjęć. Mamy tutaj możliwość przeglądania tych zdjęć.
Oczywiście warto jest dobrać taką ilość zdjęć, żeby na przykład wyglądało to dosyć równo na stronie, czyli w tym przypadku zamiast 7 lepiej, żeby było 8 zdjęć. Jakie mamy tutaj jeszcze opcje w edytorze wizualnym? Jest ich bardzo dużo. Przede wszystkim bloki tekstów, najczęściej wykorzystywane. Mamy również separator, czyli to jest tak zwana linia po prostu. Możemy kliknąć w tą linię. Możemy ustawić, w jaki sposób, jaki ma mieć kolor przede wszystkim. Załóżmy, że będziemy chcieli kolor zielony. Możemy ustawić szerokość linii, czyli na 100% szerokości na przykład, albo na 80%, ja ustawię, że 100%. Oraz możemy ustawić styl, czyli czy mają być kropki, czy podwójna linia, czy może przerywane kreski. Ja zrobię sobie, że linia ma mieć jak gdyby kropki. Będzie zielona. Klikam Save. Linia utworzyła nam się automatycznie na samym dole, ale przesuniemy tą linię nieco wyżej. Będzie się ona znajdowała pod zdjęciami. Klikam Preview. Wchodzę na stronę, która za chwilę się tutaj zaktualizuje. I jak widać, linia została dodana. Złożona jest ona właśnie z tych zielonych kropek, które sobie wybrałem. Co jeszcze? Jakie mamy tutaj jeszcze opcje? Mamy separator, czyli linię, która na środku będzie miała tekst. Mamy również takie opcje jak komunikat jakiś informacyjny. Mamy możliwość wstawienia takiego przycisku lubię to. Oczywiście jest to przycisk Facebooka. Mamy również przycisk szerowania, czyli udostępniania danej strony na Twitterze. Mamy przycisk rekomendacji Google'a, Google+. Mamy przycisk od Pinterest. Mamy również bardzo fajne rozwiązanie, jeśli chodzi o pewne rozwiązanie, że na przykład klikamy na jedno zdanie, które rozwija nam więcej informacji. Wygląda to mniej więcej w ten sposób, że tutaj właśnie wpisujemy tytuł rozwijanego jakby bloku tekstu. Następnie poniżej mamy jak gdyby odpowiedź, szczegóły danego rozwinięcia. Domyślnie ustawiamy, że stan ma być właśnie zamknięty, czyli nierozwinięty. Klikam Save. Pokażę Wam teraz, jak to wygląda. Wchodzę w opcję Preview.
I poniżej mamy właśnie taką opcję tytuł rozwijanego blogu. W każdym razie jak w to klikniemy, rozwija nam jakąś dodatkową informację. Jest to bardzo fajne rozwiązanie. Jeśli mamy dużo rzeczy na stronie, które chcielibyśmy zaprezentować, ale jest ich tak dużo, że nikt ich by nie przeczytał, to być może lepiej właśnie rozwiązać to na zasadzie takiego hasła, a jeśli ktoś w nie kliknie, wówczas będzie mógł się zapoznać z większą ilością informacji. Czyli tak jak wspomniałem, jest to opcja FAQ, tak zwanego. Kolejna opcja poza tym FAQ, single image, czyli obrazek, image gallery, czyli galeria, karuzela obrazków. Mamy również coś takiego jak zakładki. Są to zakładki takie poziome, tak zwane tabsy. Mamy również akordion, czyli takie rozwijane zakładki, że jakby w jednym bloku tekstowym możemy mieć kilka różnych tekstów, ale każdy podzielony według pewnego jakby pakietu informacji, pogrupowane i pooddzielane pewnymi hasłami. Mamy również opcję zaczytania takiej jak gdyby listy wpisów, postów. Mamy również karuzelę postów, czyli jest to po prostu zmieniające się po kliknięciu w sposób animowany takie zajawki artykułów. Mamy również przyciski, to jest rzecz, która jest częściej używana, więc pokażę ją bardziej szczegółowo. Klikamy sobie na ten przycisk. Otrzymujemy tutaj możliwość wpisania jakiegoś tekstu. Załóżmy, kliknij tutaj. Możemy wpisać adres URL. Załóżmy, że będziemy przechodzić do strony google.pl. Chcemy, żeby otworzyła nam się strona w nowym oknie. Tu możemy wybrać kolor przycisku. Ja wybiorę sobie, załóżmy, czerwony. Możemy również dodać ikonkę na początku naszego przycisku. Ja wybiorę sobie obrazek może z wyszukiwarką, z jakąś lupą, jeśli jest coś takiego. Szczerze nawet nie pamiętam. No, nie widzę. Dobrze, dodamy strzałkę. Mamy tu jeszcze możliwość określenia rozmiaru. Wybierzemy, że jest to duży przycisk i klikam Save. Mogę teraz ten przycisk przenieść. Pozwolę sobie go przenieść tutaj pod tekst, tak by to tak bardziej życiowo wyglądało. Klikam Preview i ten przycisk kliknij tutaj będzie widoczny właśnie pod naszym tekstem. I jest on tutaj w tym miejscu. Po kliknięciu otworzy nam się strona z Googlem. Proszę bardzo, działa, wszystko jest w porządku, tak jak powinno. Kolejną opcję które mógłbym zaprezentować, to na przykład player wideo, rzecz, która też jest coraz częściej wykorzystywana. Mamy tutaj mapę Google'a i inne bardziej skomplikowane opcje, które są tutaj rzadziej używane. Są to wszelkiego rodzaju zaczytywanie tak zwanych widgetów z WordPressa. Myślę, że jest to temat już na osobną lekcję. Jak gdyby pokazałem ogólne działanie edytora wizualnego, czyli możliwość przestawiania całych tych kolumn, ich kolejności. Możemy na przykład tą kolumnę przesunąć na prawo. Możemy ten tekst, który jest tu w środku w kolumnie, przesunąć pod spód tego zdjęcia. Stąd też możemy na przykład skopiować. Wówczas w tych kolumnach będzie pusto. Możemy przenieść cały ten blok powyżej, zmieniając w prosty i szybki sposób kolejność informacji na tej stronie. Klikam Preview. Jak widać, wymyśliłem bardzo brzydki układ, ale na potrzeby tej lekcji widać, że możliwości jest bardzo wiele. Jeśli chcesz układać treści właśnie w sposób taki kontrolowany i używać do tego kolumn, to właśnie edytor wizualny będzie dla Ciebie najlepszym rozwiązaniem. Dziękuję i jeśli byłyby jakieś pytania, proszę do nas pisać. Na pewno wytłumaczymy, a bardziej szczegółowe lekcje też znajdą się na temat poszczególnej jednej konkretnej opcji w osobnych filmach. Dziękuję jeszcze raz.